Osobowość chwiejna emocjonalnie, typy impulsywny i borderline. Przyczyny, objawy, leczenie. Osobowość chwiejna emocjonalnie to zaburzenie osobowości, które zostało oficjalnie sklasyfikowane jako choroba. Wyróżniamy dwa podstawowe typy takiej osobowości: typ impulsywny oraz typ z pogranicza, czyli borderline. Każdy z nich charakteryzuje się innymi objawami i wymaga innego leczenia. Osobowość chwiejna emocjonalnie to jednostka chorobowa, która została scharakteryzowana przez psychiatrów i znalazła swoje miejsce w międzynarodowej klasyfikacji chorób i problemów zdrowotnych ICD-10 pod symbolem F60.3. Według kryteriów diagnostycznych dokonano podziału tego zaburzenia na dwa typy, którym przypisano różne symptomy. W ogólnym ujęciu, osobowość chwiejna emocjonalnie jest zespołem zaburzeń charakteryzujących się co najmniej trzema z wymienionych objawów: skłonność do nagłego działania bez myślenia o konsekwencjach, skłonność do wchodzenia w kłótnie i spory z innymi, najczęściej wtedy, gdy powodem kłótni jest krytyka lub niepowodzenie, skłonność do wybuchów gniewu i agresji, brak kontroli nad swoim zachowaniem, brak cierpliwości, szybkie porzucanie rozpoczętych działań na skutek braku widocznych efektów, niestabilność emocjonalna, kapryzność, nie wiadomo, czego się spodziewa po zachowaniu takiej osoby. Osobowość chwiejna emocjonalnie przyczyny. Najczęściej pierwsze oznaki zaburzenia pojawiają się w późnym dzieciństwie lub okresie dojrzewania i zwykle utrzymują się przez całe życie. Przyczyn występowania osobowości chwiejnej emocjonalnie jest kilka. WPływ rodziny chory mógł doświadczyć w przeszłości zaniedbania przez opiekunów, odczuł brak którego z członków rodziny, utracił poczucie bezpieczeństwa, mógłby wykorzystywany seksualnie lub stosowano wobec niego przemoc.
Czynnik biologiczny na występowanie zaburzeń mógł wpływ przebyte urazy mózgu lub głowy, a nawet zachwiana równowaga hormonalna, mabo serotoniny. Czynnik genetyczny zaburzenia ma związek z występowaniem podobnych zaburzeń u członków rodziny chorego. Czynnik psychospołeczny chory jest dychotomiczny w ocenie rzeczywistości, nie dopuszcza ocen porednich, co powoduje rozchwianie emocjonalne. Osobowo chwiejna emocjonalnie, diagnoza w celu rozpoznania zaburzeń, niezbędne jest przeprowadzenie wywiadu psychiatrycznego z pacjentem, ACZ 100 T i z jego bliskimi. Wywiad bywa uzupełniany dodatkowymi badaniami psychologicznymi i badaniami neurologicznymi. Przy stawianiu diagnozy najistotniejsze jest odróżnienie zaburzeń osobowościowych od innych chorób psychicznych czy neurologicznych. Dokonanie właściwej diagnozy i rozpoczęcie leczenia wymaga uszczegółowienia zaburzenia i przyporządkowania go konkretnemu typowi zgodnie z klasyfikacji ICD-10. Wyróżniamy dwa typy osobowości chwiejnej emocjonalnie, typ impulsywny, F60.30, oraz typ borderline, F60.31. Osobowo chwiejna emocjonalnie typ impulsywny to zaburzenie charakteryzujące działanie pod wpływem chwili, nieprzemyślane, nagłe i gwałtowne. Osoby o takiej osobowości nie kontroluj swojego zachowania i reaguj impulsywnie na przykład. Chorzy bardzo szybko się denerwuj, łatwo ich wyprowadzi z równowagi. Rozdrakreskanione potrafi odpowiedzi nawet agresji. Charakterystyczna dla tego typu osobowości jest nieprzemyślana reakcja. Osoba impulsywna nie przewiduje konsekwencji swoich zachowań, nie zastanawia się nad skutkami swoich wybuchów. Reaguje szybko, bez analizowania. W głowie takiej osoby walczy ze sobą mnóstwo myśli, na których nie kreska skupi. Chory jest niestabilny emocjonalnie, miewa zmienne nastroje. Osoby chwiejne emocjonalnie w typie impulsywnym niemal ciągle odczuwaj pewne napięcie.
Wystarczy bodziec, by doszło do wybuchowej reakcji. W zachowaniu takich osób najwięcej jest agresji, która jest w ich przypadku sposobem na rozładowanie nadmiaru emocji. Chory CZ to sam szuka powodu do kabutni, wszczyna awantury, wykreskaływa się na innych, a czasem tak kreska e na sobie. Kipi z niego nienawiść w stosunku do całego otoczenia. Taka osoba nie potrafi przyjmować krytyki, ale te kreska nie umie być cierpliwa. Jeśli nie widzi szybko efektów swojej pracy, zniechca się, a sytuacja staje się dla niej nica. Osobowo chwiejna emocjonalnie typ borderline, osobowo pograniczna, osobowo typu borderline charakteryzuje się ogromną niestabilnością w kontaktach międzyludzkich, w ustaleniu własnej to kreska samoci. Chory ma problemy z silnymi emocjami, które CZ to bywa eskalowane. Mokreska na tu mówi o pewnym chaosie osobowościowym, a przede wszystkim o przesadzie, która charakteryzuje K-D jego działanie i zachowania. Winnym wszelkich zachowań takiego CZ człowieka jest frustracja i nieustanna sprzeczność, jak odczuwa. By zdiagnozować osobowo pograniczny, wymagane jest stwierdzenie kilku z podanych ni-ej objawów. CZ człowiek nie jest pewny swojej to kreska samoci. Niskie poczucie wartości nie pozwala mu określić celów i preferencji, ma problem z identyfikacji seksualnej, nie potrafi się ocenić. Nie zauwa kreska a sprzeczności, jakie sobie reprezentuje. Wszystko widzi w czarnych lub białych kolorach. Zwykle idzie to w parze z problemami w pracy, kariera zawodowa jest bardzo nietrwała, bo następuje szybkie zniechcenie do podjętych działań. Chory obawia się porzucenia i samotności. Rozpaczliwie stara się ratować K-D swój związek nawet szanta kreska M emocjonalnym, groźba samobójstwa czy okaleczenia. Jego emocjonalna chwiejność wpływa na utrzymanie zdrowej relacji z innymi. Związki jest krótkotrwałe, ale intensywne, przez chorego zwykle widziane w skrajnych barwach.
CZ bowiek z osobowości pograniczny odczuwa wewnętrzny pustk, ma nastroje depresyjne. W jego kreska życiu dominuje niezadowolenie i zbo, ma pogorszone samopoczucie. EZDZ nim głównie negatywne emocje. A łatwo wpada w gniew i furii, nie kontroluje tych wybuchów. Chory zachowuje się impulsywnie w różnych dziedzinach kreska życia, potrafi szybko trwoni pieniądze, interesuje go ryzykowne zachowania seksualne, ryzykownie prowadzi samochód, CZ siga po substancje psychoaktywne, okalecza się, miewa napady głodu, które obficie zaspokaja i tak dalej. Osoba typu borderline jest niestabilna emocjonalnie, łatwo popada w skrajne emocje, trudno przewidzieć, jak się zachowa w danej sytuacji, działa w afekcie. Cechuje ją zmienność nastrojów, tak kreska e w relacjach z innymi. Chory miewa myśli paranoidalne, prześladowcze przecinek urojenia przecinek ataki paniki. Jest w ciągłym stresie, nie radzi sobie z lękiem, wmawia sobie wiele rzeczy, widzi zagrożenie, którego nie ma. Ma zaburzone funkcje poznawcze. Taka osoba nie umie się sama uspokoi, czuje się nierozumiana przez innych i boi się wykluczenia. Bywa, kreska ECZ bowiek z osobowości pograniczny cierpi na zaburzenia superego. Surowo się ocenia, wyznacza wysokie standardy swojego postępowania, D kreska Y do ideału, ale jednocześnie ma poczucie pora kreskaki w tych D kreska eniach. A amice restrykcyjne zasady, które sobie ustalip, wpędza się w poczucie winy. Zachowania typu borderline mok towarzyszy występowaniu innych zaburzeń psychicznych np. Nerwicy przecinek psychozy przecinek anoreksji przecinek bulimii przecinek depresji, uzale kreska niet przecinek choroby afektywnej dwubiegunowej. Co ciekawe, pograniczny osobowo chwiejny emocjonalnie CZ, ciej diagnozuje się u kobiet ni kreska UM kreska czyzn. Im bardziej zbokreska ona osobowo i im więcej zaburzeń, tym leczenie DB kreska sze i bardziej zaawansowane.
Osobowo chwiejna emocjonalnie leczenie. Najczęstsze metod leczenia zaburzeń osobowości jest długotrwałe psychoterapie, np. psychodynamiczne czy terapie poznawczo-behawioralne. Najważniejsze na początkowym etapie leczenia jest zdobycie zaufania pacjenta i zaangażowanie go w proces leczenia. To daje szans na wyleczenie. Bardzo rzadko w leczeniu zaburzeń osobowościowych stosuje się środki farmakologiczne. Jeśli są one zalecane, to tylko w przypadku, gdy u chorego trzeba opanować objawy takie jak depresja czy LK, które mogłyby przeszkadzać w terapii i wpływać na jej niepowodzenie. Środki farmakologiczne CZ, ciej stosuje się w przypadku osobowości borderline, ale z względu na skłonność chorych do uzależnienia od leków psychoaktywnych, zwykle pomija się w ich leczeniu środki uspokajające, szczególnie te na bazie benzodiazepiny. CZ, ciej chorym przepisuje się środki SSRI, leki przeciwpsychotyczne czy tzw. stabilizatory nastroju. W przypadku osobowości pogranicznej, najskuteczniejszą formą psychoterapii jest terapia psychoanalityczna autorstwa Fonagy'ego i Batemana oraz terapia Kernberga. Badania naukowe udowodniły równie kreska, kreska e szans na wyleczenie z zaburzeń daje równie kreska terapia dialektyczno-behawioralna Marshy Linehan.